Hej wszystkim, tu Maja, witajcie na kanale Zkopytawjeżdżam. <laughs> Ale powitanie, Gardejo! <laughs> Uuu, uu, coś tam jest bardzo ciekawego. Właśnie jestem na dworze, na naszym placu tutaj z Gardeją. Właśnie skończyłyśmy nasz trening i sobie teraz jeszcze chwilę będziemy chodzić w ręku. No i dzisiaj na filmie pokażę Wam parę moich takich pierwszych treningów właśnie tutaj z placu na dworze. Jako że Gardeję mam niecałe trzy miesiące, to jest to dla nas coś wyjątkowego, bo jednak pierwszy raz jeździłyśmy razem na powietrzu, a nie na hali. Także dzisiaj po prostu pokażę Wam te nasze pierwsze treningi poza halą. Także zainteresowanych zapraszam do oglądania.
Może zacznę od tego, że gdy tylko Gardeja do mnie przyjechała, a było to um, dwa i pół miesiąca temu, prawie trzy miesiące, to od samego początku właśnie chodząc z nią na spacerki, na pasanko, na trawce, chodziłam właśnie albo na plac, albo gdzieś dookoła placu, bo wychodzę z założenia, że jeśli mam możliwość przyzwyczajania konia do miejsca, które jest potem dla mnie ważne o tyle, że em, chciałabym, aby to miejsce nie kojarzyło jej się źle i żeby się tam nie stresowała, to po prostu od dawna przyzwyczaiłam już ją do mm, tego miejsca. Na początku było naprawdę <laughs> chwilami strasznie, em, w sensie dla Gardei, e, i potrafiła bardzo tam dziko się zachowywać, ale stopniowo było coraz lepiej. Co jakiś czas też tam robiłam jej lonże w różnych miejscach placu, no i przyszedł moment właśnie pierwszego treningu. Tutaj właśnie go widzicie. No i co? I pracowałam nad takimi bardzo standardowymi rzeczami, jak tutaj widzicie jakieś drążki po łuku. Starałam się właśnie takie podstawy ogarnąć, jak kontakt, jak rozluźnienie. Gardeja się dosyć rozglądała, co prawda, ale jest to jak najbardziej zrozumiałe, normalne i cieszę się, że nie płoszyła się, nic takiego się nie działo, wręcz przeciwnie, była całkiem wychillowana, zwłaszcza jak na to, że to był nasz pierwszy trening na dworze. <laughs> Za to teraz, gdy patrzę na ten trening, już wiecie, z daleka, <laughs> to wiem, że mogłabym na pewno bardziej myśleć, jeśli chodzi o rozgalopowanie, bo galopowałam z Gardeją praktycznie po całym placu, może po połowie, a ona, wiecie, była taka przyzwyczajona przez ostatnie pół roku, jeździła na hali i zawsze była ta ściana ograniczająca ją, która nie pozwalała jej się rozpędzać, a teraz ta ściana zniknęła. I wiecie, wielka przestrzeń, tym bardziej jak no, widzicie, nasz plac jest bardzo duży, To właśnie to rozpędzanie się i brak takiego punktu odniesienia, jaki jakby można mieć na hali, zniknął. <laughs> Także o tyle mogłabym to lepiej rozplanować, żeby bardziej pracować właśnie na mniejszych kołach, czy coś takiego. Zresztą później też już właśnie no, to jakby to przemyślałam i już to po prostu robiłam. Tak jak teraz widzicie, już sobie bardziej na łuku pracowałam, na kołach. No i widzicie tutaj nasze pierwsze skoki, dosyć koślawe skoki, e, nie ukrywam, e, nie powiem, że to są zbyt udane skoczki, no bo one wyglądają dosyć śmiesznie, tempa tutaj zabrakło, e, ani równego ruchu również nie ma, e, no ale <laughs> cóż, <laughs> to były nasze, to były nasze pierwsze skoki na dworze, także um, jakoś to trzeba wybaczyć. No i co tutaj koniecznie zerknijcie, zwróćcie uwagę na czaprak, bo zostałyśmy z Gardejką pszczółkami. Tutaj widzicie już kolejny trening, również w tym pięknym żółtym czapraczku. I to był chyba najbardziej udany z naszych treningów, właśnie ten, który teraz widzicie. Pracowałyśmy tutaj nad szeregami. No i wracając do czapraka, jest to czaprak z kolekcji Velvet z Equesta. Jest to jakby ulepszony model czapraka equestowego. Ma przeszycie jakby przez wszystkie jego warstwy, znaczy przeszycie, takie pikowanie. Ma świetny materiał wierzchni, ma siateczkę od spodu, jest dosyć cienki, świetnie wchłania pot, jest przepiękny. Mi się mega podoba ten kolor na Gardei i nie wiem, nie wiem, czy to jest mój ulubiony czaprak, ale na pewno jeden z ulubieńszych. <laughs> No więc tak wyglądał nasz kolejny trening. Tutaj widzicie jeszcze jakieś bardzo straszne szczeknięcie było, ale to pewnie pamiętacie z mojego ostatniego filmu. Jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zostawiam Wam tutaj kartę. Um, bo właśnie ten trening, który teraz widzicie, już pokazywałam na ostatnim filmie. Tutaj kolejne szczeknięcie, to kolejne spłoszenie. Um, no i tutaj z tego treningu nie mam dla Was zbyt wiele filmów, no bo po prostu już ten trening Wam pokazywałam, także bez przesady. <laughs> Aha, i to, co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że te treningi nie są tak, wiecie, jeden po drugim, po kolei, tak jak to w rzeczywistości było, bo też zresztą na wszystkich treningach nie byłam nagrywana, ale powybierałam parę takich jakby ciekawszych, bo wiecie, na początku parę treningów pierwszych to na przykład była po prostu praca nad rozluźnieniem, kontaktem i tak dalej. Skoki doszły dopiero później z czasem. No i mamy kolejny jakiś trening, znowu w pięknym żółtym czapraczku. Jest to czapraczek jeszcze w ogóle, powiem Wam, w profi- o profilu skokowym, taka łezka.
E, Tutaj mamy pracę na drągach. Em, To ćwiczenie, które aktualnie widzicie, <laughs> ja nazywam słoneczkiem. Jest to dosyć trudne ćwiczenie, zwłaszcza dla nas, dla mnie i dla Gardei, ze względu na to, że jest to praca na łuku, plus do tego właśnie są te drągi. E, troszeczkę nam zabrakło tempa tam przy tym ćwiczeniu, ale generalnie e, powolutku idzie to do przodu, bo właśnie od dłuższego czasu już tam e, to ćwiczenie staram się dopracowywać. E, Tam było też jakieś zagalopowanie ze stępa, tu mamy drągi z kłusa, z galopu. E, No wiecie, takie podstawy sobie ćwiczyłyśmy. Mm, No i mamy mój y, chyba przedostatni trening, który mam Wam dzisiaj do pokazania. Em, No i tutaj ćwiczyłyśmy sobie w naszym <laughs> pięknym, błękitnym komplecie. Tutaj widzicie teraz pracę na drągach, które normalnie są dla nas na pięć fuli, a tutaj jechałam je skróconym galopem na sześć oraz y, takim y, troszeczkę mocniejszym na cztery. Tam zrobiłam takie pompnięcie trochę w galopie, dlatego też na kolejnym treningu, który zobaczycie zaraz, to poprawiłam, bo nie mogłam zdzierżyć, że tak, tak wiecie, rękami mocno ją zachęciłam do galopu, <laughs> że tak to ujmę. No nie mogłam tego tak zostawić, dlatego poprawiłam to ćwiczenie kolejnego dnia. No i tu mamy jeszcze jakiś szereg, jednak nie jest on zbyt udany. Mimo tego, że Gardeja no, jeszcze nic nigdy mi nie wyłamała, nie zrzuciła nic z takich rzeczy, to samo tempo i to, jaka była taka rozciapciana na tym szeregu, niezbyt mi się podoba. Także jeszcze nad tym trzeba pracować. Tutaj mamy też rozkłusowanie. I zawsze po treningu właśnie staram się tak konia rozluźnić, żeby ona sobie ładnie, właśnie to jest wtedy praca na takim kole, żeby sobie zeszła z głową. Wiecie, to jest już też luźniejsza woda często. Bardzo właśnie tego pilnuję, bo myślę, że to jest dosyć ważne. No i mamy tu kolejny trening, który był chyba <laughs> najbardziej trudnym dla mnie, ze względu na to, że Gardeja, hmm, jakby to ująć, <laughs> była antykontakt, anty, anty wszystko, zostaw mnie, chcę być wolnym koniem. No ale w końcu udało się ją trochę ogarnąć i tutaj widzicie, znowu jechałam sobie właśnie te drągi. Najpierw jechałam je z jednej, z drugiej strony na pięć fuli, normalnie, tak jak nam wypada. Tutaj właśnie też widzicie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> No i później jechałam je i krócej i tutaj już jest też na cztery, chyba, dobrze liczę? Chyba tak.
No i kochani, nie zapomnijcie o moim kodzie rabatowym na te piękne czapraczki, on również działa.
<laughs>
Em, Z tej kolekcji są cztery różne kolory do wyboru. Tutaj Wam się właśnie wyświetla mój kod rabatowy, z którym macie dziesięć procent zniżki na wybrany produkt od Eqesta. Także zachęcam Was y, do korzystania z niego. Ojej. No i Gardejce też bardzo się podoba nowy czapraczek. W ogóle nie wiem jak y, waszym zdaniem, ale moim zdaniem ten kolor tak pasuje do Gardei, że szok.
<laughs> Uwielbiam go. Okej, a więc to już cały materiał, który chciałam Wam dzisiaj pokazać. E, oczywiście teraz jest epidemia, więc niestety do stajni przyjeżdżam teraz trochę rzadziej em, i są to maksymalnie dwie godziny w stajni, e, bo pewnie jak wiecie, właściciele swoich koni mogą przebywać e, u swoich koni, mogą się nimi opiekować, na nich jeździć i tak dalej. Jednak nie zmienia to faktu, że trzeba pamiętać e, o bezpieczeństwie, e, dbajmy o siebie, także nawet jeśli macie swoje konie, to postarajcie się ograniczyć jednak to wychodzenie z domu. E, Na przykład u nas w stajni powstała taka tabelka, e, na którą się trzeba zapisywać, żeby mieć trening. Gdzie idziesz, kucu? <laughs> I każdy ma swoją wyznaczoną godzinę, także myślę, że to jest dobre rozwiązanie em, w obecnej <laughs> sytuacji. E, Także ja niestety teraz e, dla Was nie będę nagrywała takich e, typowych filmów jak zawsze. E, Niestety z tego powodu też specjał na dwadzieścia tysięcy subskrypcji nie został nagrany. Muszę go przełożyć trochę w czasie. Ile to nie wiem. Po prostu wiecie, ze względu na to, że teraz muszę być krócej w stajni, e, nie mogę sobie pozwolić na cały dzień nagrywania e, takiego wesołego filmiku. No niestety. E, Ale filmy będą się pojawiać oczywiście. Kucu! <laughs> Ale teraz już e, nie przedłużam, mam nadzieję, że wszystko e, rozumiecie. E, Także to już wszystko z mojej strony. E, Jeśli filmik Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić e, łapki w górę i subskrypcji, a ja już się z Wami żegnam, także trzymajcie się i cześć!